Praktycznie niemożliwe jest zawiązanie wielu bardzo łownych przyponów bez użycia miniaturowych pierścieni. Występują one w dwóch kształtach, okrągłym i owalnym. Doskonałym przykładem wykorzystania kółeczek łącznikowych może być ten przypon. W jednym przyponie są aż dwa te elementy. Po pierwsze, klasyczny D-rig. Kółeczko porusza się po pętelce D. Po drugie, połączenie dwóch odcinków fluokarbonu jest zdecydowanie lepsze przy użyciu kółeczka niż samych materiałów przyponowych. Tak skonstruowany przegub zapewnia bardzo dużą swobodę ruchu. Przypon w zasadzie może się poruszać w zakresie 360 stopni. No i co nam to daje? Żerująca ryba, która gdzieś sobie pływa w okolicach przyponu, w momencie, kiedy poruszy przypon, on jakby przemieszcza się jak wolna zanęta, jak przynęty, jak zanęta rozrzucona wokół zestawu. Zachowuje się bardzo naturalnie, jest o wiele chętniej i łatwiej pobierany przez żerujące karpie. Ten przypon może być używany w zakresie przynęt tonących, no a także pływających. Należy jednak pamiętać o tym, że jeżeli zdecydujemy się na użycie przynęty pływającej, musimy dociążyć dokładnie w tym miejscu pętelkę pastą ołowianą.